Część 181 i 56 w tym roku. Boży plan. Temat zostaje ponownie podjęty, gdyż wyłoniły się nowe treści poznawcze. Kościół formułuje już w modlitwie Ojcze Nasz imperatyw bądź wola Twoja. Dla wielu świętych poddanie się woli Bożej było jedynym i najwyższym celem życia. Już w seminarium duchownym w Nysie wszystko we mnie opierało się takiemu poglądowi. Święci, którzy tak myśleli, wyobrażali sobie Boga jako panującego, despotycznego monarchę, który wymagał absolutnego posłuszeństwa. Jak bardzo Bóg musiał cierpieć, gdy odkrywał nieznajomość swojej istoty wśród krótkowzrocznych ludzi, którzy nazywali siebie Jego sługami. Historia syna marnotrawnego opowiedziana przez Jezusa przedstawia diametralnie odmienny obraz Boga, Boga jako kochającego Ojca, który jest zawsze miłosierny, hojny i akceptujący, bez względu na to, co zrobiłeś, gdy tylko wykażesz się wnikliwością w swój własny rozwój i wrócisz w Jego ramiona. Niedawno usłyszałem tezę, że Bóg nie ma indywidualnego planu, to znaczy dla nas, dla każdego z nas, ale stale dostosowuje się do decyzji ludzi, aby poprowadzić ich dalej w oczekiwaniu na to, jak daleko ludzie posuną się w ich rozwoju. Dlatego zdanie powinno brzmieć: bądź wola moja. I autentycznie, szczerze, z poszanowaniem miłości do innych i niezależnie od wpływów zewnętrznych powinno się ten imperatyw tak formułować.
Gdy tylko w ten sposób spojrzymy na własną wolę, urzeczywistni się plan, który nie jest ustalonym konstruktem, ale raczej rezerwuarem możliwości i potencjału. Rezultat jest w pewnym sensie otwarty. Plan jest tak ułożony, że nie zostanie nam ujawniony, nawet jeśli o to poprosimy, bo nie istnieje jako taki, czyli jako stała trasa, wytyczona trasa na mapie. Bóg pozwala się zadziwić naszym wyborom, jest ciekawy wzoru, jaki ostatecznie będzie miał gobelin życia każdego człowieka. Jesteśmy artystami, a rezultatem jest dzieło sztuki, mianowicie nasze własne życie. Bycie tak wolnym może przyprawić cię o zawrót głowy. Po prostu podejmujesz tu decyzję bez widocznej siatki bezpieczeństwa. Może to budzić wiele obaw. Tylko wiara mówi nam, że we mgle pod nami znajduje się siatka bezpieczeństwa, którą Bóg tam umieścił. Kiedy tracimy wiarę w siatkę bezpieczeństwa, zaczynamy popełniać błędy. Na przykład zaczynamy kłamać, ponieważ boimy się doznać jakiejś niekorzystnej sytuacji i schodzimy ze ścieżki uczciwości. I tak docieramy do kamieni węgielnych nieokreślonego planu życia, naszego planu, czyli wymagań, które należy spełnić, aby jak najdłużej utrzymać się na właściwej drodze. Jeśli zboczymy z właściwej drogi, plan się zatrzyma. Aby móc realizować niewidzialny plan, najważniejszym warunkiem jest zgodność z samym sobą, ze swoimi zasadami. Jeśli będziesz uczciwy, niebo cię wynagrodzi. Może nie w krótkim okresie, ale na pewno w bilansie. Uczciwość oznacza, że postępuję zgodnie ze swoimi przekonaniami. Nawet jeśli istnieje ryzyko, że przekonania okażą się błędne, wierność sumieniu, czyli duszy, jest tutaj najważniejsza, bo o właściwości lub przeciwieństwie dowiemy się dopiero później. Drugim czynnikiem jest przezwyciężenie strachu przed wybraniem niewygodnej ścieżki. Aby uwolnić się od strachu i móc żyć autentycznie, potrzebna jest odwaga. Ale odwaga to emocjonalne podejście mówiące, że i tak możesz to zrobić. Każda odważna decyzja zmniejsza strach, a nas czyni silniejszymi i bardziej autentycznymi.
Co więcej, oczy otwierają się na nagrody i wsparcie z nieba, na reakcję nieba. Jeśli odważysz się zrobić coś autentycznego mimo strachu, możesz poprosić o reakcję nieba lub przygotować się na to, że niebo będzie towarzyszyć Twoim krokom i nie pozostawić cię samego ze swoimi lękami. Drugim wymogiem jest życie w teraźniejszości. Plan zostaje ujawniony w miarę jego realizacji. Jeśli nie przegapisz okazji do pokonywania wyzwań, do robienia czegoś dobrego, do rozwoju Twoich potencjałów, dowiesz się więcej. Zatem plan ujawnia się jedynie w teraźniejszości, gdy pojawiają się zadania i wyzwania, które należy teraz pokonać. Planowanie w sensie co dalej, jak będzie później, nie ma sensu, ponieważ dalej i później zależy od teraz. Cokolwiek zdecydujesz dzisiaj, będzie taka sytuacja za 2 tygodnie. Tak działa ów system. Trzeba zrezygnować z bezpieczeństwa planowania. Wielu osób planowało, by w końcu odkryć, że wszystko potoczyło się inaczej. Ale nie musisz być negatywnie zaskoczony, jeśli od początku pominiesz restrykcyjny sposób myślenia. Znam kogoś, kto miał zaplanowane życie jak na desce kreślarskiej. Najpierw studia, potem dobra praca, zarobek, zarobić dużo pieniędzy, a potem małżeństwo z kobietą własnych marzeń, dziecko, posadzenie jabłoni i zbudowanie domu. Wszystko szło zgodnie z planem, dopóki nie doszło do małżeństwa i urodzenia dziecka. Ale wtedy kobieta po jakimś czasie go zostawiła i odeszła z dzieckiem za granicę. Potem nastały trudne, także materialnie trudne lata i częste zmiany pracy. Wreszcie los znów się do niego uśmiechnął. Dostał dobrze płatną pracę w bogatym kraju. Utrzymywał jednak kontakt z żoną i dzieckiem i wspierał ich oboje. Zarabiał dużo pieniędzy, ale nie na długo, bo praca była tymczasowa. Potem stracił szansę na znalezienie innej pracy, gdy kontrakt się skończył, znalezienia innej pracy właśnie w tym bogatym kraju, o którym wszyscy marzą. I musiał opuścić ten kraj. Prawdopodobnie w desperacji, może nawet bezdomny i pozbawiony perspektyw, wrócił do żony i dziecka, które już wtedy było prawie że dorosłe. Życie stało się znacznie skromniejsze. Kraj był biedny, praca słabo opłacana, a mieszkanie małe. I tak minęło kolejnych kilka lat. Mimo to udało mu się zaplanować dom i przystąpić do jego budowy. Zawodowo chyba się nic nie zmieniło znacząco na lepsze. Płaca była niska, nie wiem, czy dom już jest skończony, żadne bogactwo nie powstało. Ale objazd poprowadził go do żony i do dziecka. Co plan chciał mu przekazać? Może powinien nauczyć się pokory, rozpoznać swoje ograniczenia, uświadomić sobie swoje prawdziwe talenty. Może powinien na nowo zdefiniować miłość i relację. Tylko on to może wiedzieć. W każdym razie wiara w boskie przewodnictwo znacznie mu pomogła. Ta historia prowadzi nas do kolejnego kamienia węgielnego planu, a mianowicie celu planu. Czy Bóg ma w planie jakiś cel dla każdego z nas? Czy to naprawdę tak jest? W każdym razie celem jest nasz rozwój. Rozwój ma jednak na celu przezwyciężenie tego, co blokowało nas przez lata. Czyniło nas nieautentycznymi albo czyniło z nas osobę dominującą albo jakiegoś poddanego sługę. Poszczególne cele w planie opierają się na twoich własnych brakach. Złodziej powinien uczyć się uczciwości, kłamca też, narcyz powinien nauczyć się krytycznego patrzenia na siebie, gaduła powinien nauczyć się słuchać innych, a nie tylko siebie. Efekt uczenia się jest najważniejszą częścią planu. Im szybciej się uczymy, tym większe czekają nas zadania i tym większa jest dla nas satysfakcja z rozwijania naszego potencjału. Jeśli potencjału nie rozwijamy, ale zakopujemy, powinniśmy przeczytać <clears throat> odcinek Nowego Testamentu, aby zobaczyć, jakie będzie miało to konsekwencje. Podaję parametry. Łukasz 19, 11-27. Ostatnim kamieniem węgielnym planu, który przychodzi mi na myśl, jest intuicja. Głos sumienia, głos duszy. Dusza zostaje poinformowana o kolejnym kroku w planie. Pewnie wie też, jaki rozwój powinien nastąpić w wyniku realizacji planu. Nie interesują ją żadne powierzchowności, jak często jeździsz na urlop, ale stara się wszystko podporządkować głównemu celowi, czyli celowi określonego rozwoju. Wysiłek duszy zwykle odbiega od idei umysłu, czyli ego. Umysł, czyli ego są zaprogramowane na całkowite bezpieczeństwo. Jednak bezpieczeństwo jako główny cel może znacząco zablokować realizację planu. Nie tylko własne ego czyni człowieka tchórzliwym lub biernym, ale także ego innych, zaprogramowanych na bezpieczeństwo, blokuje realizację twojego planu. Niemniej jednak przy podejmowaniu ważnych decyzji należy kierować się intuicją. Czy ta myśl sprawia, czyli ta intuicja, czyli myśl wynikająca z niej sprawia, że czuję się dobrze albo źle.
Możesz także użyć wahadełka. Jeśli pojawia się wewnętrzny opór, zdecydowanie nie powinieneś tego robić. Złe samopoczucie, podwyższone ciśnienie krwi, koszmary senne są sygnałami ostrzegawczymi, że nie leży to w najlepszym interesie duszy. Zdecydowanie nie powinieneś podążać tą ścieżką, nawet jeśli twój umysł próbuje ją poprzeć <clears throat> strachami lub innymi korzystnymi dla ciebie argumentami.